Dzień dobry, Anna Drukała, zapraszam na serwis informacyjny Telewizji Małopolska. Niecodzienne prezenty otrzymali pasażerowie Kolei Małopolskich z okazji osiemnastych Dni Książki. Na podróżujących czekała interesująca lektura i róża.
Apeluję, żebyście, szanowni państwo, w tym momencie porzucili tablety, telefony komórkowe, zostawili je na boku i odpoczęli przy dobrej książce.
Gry miejskie, spacery szlakiem pisarzy, warsztaty kulinarne inspirowane książkami czy spotkania z autorami to tylko niektóre z atrakcji towarzyszących Małopolskim Dniom Książki, których motywem przewodnim jest w tym roku smak.
Zapraszamy na spotkanie z Ewą Wachowicz, a także na rodzinne warsztaty kulinarne z Darią Ładochą.
Takie będą Rzeczypospolite, jak i ich młodzieży chowanie. Autor tych słów z pewnością byłby dumny z uczestników konkursu historycznego Patria Nostra.
Po tej prezentacji, którą tutaj widziałem, dosłownie dech zaparło, a, a wam, jako twórcom tego kontentu, tak, należą się gratulacje i naprawdę chylę czoła wszystkim, serdecznie gratuluję.
Gdzieś tam od zawsze y, historia stanowiła bardzo ważną część w moim życiu. Zawsze mnie to fascynowało. Em, Od, od dziecka naprawdę bardzo lubiłem przeglądać różnego rodzaju książki historyczne, gdzieś tam oglądać e, filmy o tej tematyce, no i jakoś tak, jakoś tak się tym wszystkim zaraziłem. E, No i postanowiłem podążyć w tym kierunku.
Wydarzenia historyczne zaprezentowane w ciekawy, obrazowy sposób to założenia konkursu, w którym wzięło udział kilkuset uczniów.
Każdy film jest na inny temat, wykonany dowolną techniką, a więc może być to film, może być to animacja, mogą być to zdjęcia poklatkowe, wylepianki, najróżniejsze sposoby, aby stworzyć prezentację. A są to krótkie prezentacje, więc forma musi być szybka, zwarta i sugestywna.
Młodzież uczyła się e, historii, aby mogła lepiej spojrzeć w przyszłość, aby, aby miała te podwaliny, aby miała ten fundament, na którym rozwijała się Polska, ale też na którym rozwija się młodzież.
Aż kilkadziesiąt worków śmieci zebrali wolontariusze, sprzątając teren w Czyżynach, na którym w dwa tysiące dwudziestym drugim roku stanie Centrum Nauki Cogiteon.
Wkładamy małą cegiełkę na tą wielką budowę, sprzątając okolice, sprzątając to miejsce. Robimy to wspólnie z pracownikami, z mieszkańcami, z, z aktywistami.
Z tego miejsca korzystają też mieszkańcy, przechodzą tutaj czasami, więc też, żeby mieli po prostu czyściej. No i trzecia sprawa, po prostu dla dobra środowiska, dla dobra planety.
To właśnie powiązanie człowieka z naturą będzie tematem jednej ze stałych wystaw centrum. Budynek otaczać będą dwa hektary uporządkowanej zieleni, a na prawie hektarowym dachu powstanie ogród zmysłów. Dziękuję Państwu za uwagę i zapraszam na przegląd najciekawszych wydarzeń z naszego regionu już za tydzień. Do zobaczenia!